Dobra, wiecie, kto w Polsce odpowiada za inflację? Wiecie. To Narodowy Bank Polski, Rada Polityki Pieniężnej i prezes profesor Adam Glapiński.
Doszliśmy do tego, do czego chcieliśmy, czyli mamy 20% rezerw naszych. Rezerwy mniej więcej mamy 200 miliardów dolarów. 20% jest w postaci złota.
Ale jest ktoś w polskim rządzie, kto nie wie. I dzisiaj pan premier Donald Tusk opowiadał na Radzie Gabinetowej prezydentowi Nawrockiemu, że dużym sukcesem jego rządu jest obniżenie inflacji do poziomu ponad 3%.
To dzisiaj mamy jedną z najniższych inflacji. Jest w tej chwili 3% i mamy powody być dalej optymistami, że inflacja będzie spadała.
No to zobaczcie, jak faktycznie jest naprawdę. Nie gadamy, tylko demaskujemy.